Dobra, tato mi weszedł do pokoju, to już nieważne, be, bez tematu. O, ogólnie są nowe włosy. Mega piękne. I biorę te. Ej, a można brak. No i... Na, na. One nie będą rude. Dobra. Makijażem. Szkoda, że nie ma Grincha makijażu. Ale jest... Oj. A na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ale zajęła nam. Ja wezmę sobie to dorobić, żeby nie robić kolejnego filmiku. Uj, tu można kliknąć? Jest! Ej, to ładne jest. Nie zauważyłam tego wcześniej. Ale już nieważne. Ubieram się na świąteczną. Jezus Maria. Już mam pomysł na stylówę. Bo to będzie ładne. Te buty. To, tą spódniczkę. I tą bluzkę chyba myślałam. Pale wzory weźmiemy i weźmiemy sobie taki czekoladowy trochę. Zapiszemy go sobie. Ładnie. Monster! A, bo tu o Monster High chodziło, dobra. Ale się nie przebieram. Za Monster High, tylko taką, no, dziewczynę świąteczną, bo jest ogólnie fajnie. Ten nowy kot jest przepiękny. O Jezu, można taką wielką suknię, jeszcze lepszej nie widziałam. Ej, poczekajcie, ja sobie zmienię kolor trochę tego. Tej czapki. Jezu, ciągle mi się myli jakoś. No ładnie to wygląda nawet, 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 nawet. O Jezu. Teraz to fajnie poprzestawiali. Może paznokcie sobie zrobimy, albo nie. Nie wiem. Tak, może teraz stopki. O. O. Okej. Jeszcze są takie rękawiczki, ale nie wiem, czy je ubrać. Jezus.
Nie, dobra, prezent już jest dużo, za dużo tych rzeczy. No, dwie minuty zostały, możemy jeszcze paznokcie sobie dorobić. Czasami, o Jezu, jak, jak się nie pospieszy, o no to kaput. Jezus, to... Co za paznokcie. Ej, taki wzorek. Co nam piszą na czacie. No, mi się to, to nie był zbyt dobry. Nie. Dobra, ja już gotowa jestem. La la la. La la la. O matko jedyna, ja wiem, kto to jest z Monster High. Raczej to <laughs> nie, to nie wygląda, nie! Nie mam trochę Monster High, ani tak ciągle oglądałem jakimś grzejniczkiem. Matko. Ja sobie ubiorę kocyczek z grzejniczka. Bo jest zimno. O la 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 la. O, jaki cieplutki. No, no, nie ma w salonie. Oj. Oj. Dobra. Idziecie ze mną na górę. O! Dobra, jak będzie, pa pa!